Paula Nikoret. Dotyk. Tworzysz jej dzień. Gdy spogląda na ciebie, niewidzialnej mocy dodajesz. Znów ma ochotę rzeczy czynić, mimo przeciwności losu. Nie poddaje się. Uśmiech powraca, gdy spogląda na ciebie, a raczej zdjęcie ukryte w telefonie. Jakże uroczy twój grymas na twarzy. Potrafi odpędzić nawet morze słonych łez. I tak każdą dobę zaczyna, ukradkiem wzrokiem cię dotyka. Od razu w sercu cieplej mimo chłodu. Teraz już wie, czego chce od życia. By twa obecność uchwytną była, namacalną.